W najbliższym sezonie uruchomimy dla Was produkt nowy, to są szkolenia w wersji premium. Do tej pory mieliśmy szkolenia z oferty ogólnodostępnej, czyli był instruktor i 4 uczestników maksymalnie, jak również była oferta indywidualna, czyli instruktor szkolił się z jednym uczestnikiem, tak zwane szkolenie one-to-one. No ale wsłuchaliśmy się trochę w Wasze głosy i stwierdziliśmy, że wprowadzimy taki nowy produkt. To będą manewrówki w wersji premium, jak również szkolenia w wersji premium. O co chodzi? Jest instruktor i dwóch uczestników, czyli szkolenia są dużo bardziej intensywne i kameralne niż te z oferty ogólnodostępnej, ale jednak bardziej zespołowe niż te z oferty indywidualnej. Czyli jest instruktor i dwóch uczestników. Manewrówki w wersji premium mają to do siebie, że rozpoczynamy je z reguły w weekend. To są manewrówki weekendowe i one trwają od piątku godzina 18 do niedzieli godzina 15-16. I szkolenia na jachtowego sternika morskiego prawie tygodniowe od niedzieli do piątku. W niedzielę o godzinie 18 zaokrętowanie, w piątek w południe egzamin na patent jachtowego sternika morskiego i wczesnym popołudniem już można powiedzieć, że jest po bólu. Takie szkolenia w wersji premium charakteryzują się czym? Tym, że one na pewno siłą rzeczy będą dla Was bardzo, bardzo intensywne i przez to bardzo skuteczne. Każdy z Was od swojego jakiegoś poziomu, z jakim by tu nie przyszedł, większym zaawansowania czy trochę niższym, wykona krok do przodu i wykona ten krok dużo większy niż w przypadku szkoleń z oferty ogólnodostępnej, dlatego że po prostu przy kole sterowym będziecie nie dwa razy dłużej, mimo że uczestników jest dwa razy mniej, tylko 3 czy 4 razy dłużej. To tak się przekłada. To stwierdziliśmy, że jak już jedziesz do nas przez pół Polski albo przez całą Polskę, a niektóre osoby przylatują do nas nawet z Kanady, z USA, czy tu z Holandii i tak dalej, z całej Europy, no to już to musi być skuteczne, to musi być intensywne i masz wyjechać stąd zadowolony i zresztą wy sami tego chcecie. W rozmowach ze mną podsunęliście mi ten pomysł, stąd ten pomysł tych szkoleń w wersji premium. Kolejną ważną sprawą jest to, że nawet jeśli Ty będziesz jedyną osobą, która zarezerwuje takie szkolenie, jedną z tych dwóch, tak? Czyli ty się zapisujesz, drugie miejsce jest wolne, to masz gwarancję, że to szkolenie się odbędzie, tak? Więc myślę, że też to jest bardzo duży, duży atut tego szkolenia. Wszystkie szkolenia w wersji premium, te manewrówki i na patent jachtowego sternika morskiego są realizowane bezpośrednio przeze mnie, przez Tadka Ducha. I najczęściej będą one miały miejsce tu w Kołobrzegu na jachcie Bawaria 36 Cruiser na Genius Loci, na którym teraz się tu właśnie znajduję.
I no tak to wygląda. Oczywiście na Wasze specjalne zamówienie nie ma problemu, abyśmy zorganizowali takie szkolenie gdzie indziej, na przykład na Zatoce Gdańskiej, tam doczarterowali jacht lub nawet gdzieś na Morzu Śródziemnym, jeśli byście mieli takie życzenie. Jeśli byście chcieli uczestniczyć w takim szkoleniu w wersji premium, czy to jachtowy sternik morski, czy kurs manewrowy, no to zapraszam Was do kontaktu na tadekduch.pl, zakładka kontakt i tam piszcie na mail lub dzwońcie bezpośrednio. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie, telefonujcie, postaramy się na nie odpowiedzieć i mam nadzieję do zobaczenia na pokładzie. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.